Cześć, witajcie w kolejnym zadaniu związanym z funkcjami. Tym razem sobie zrobimy zadania z przekształceniami, tak, wykresów. Ok, przejdźmy do treści. Wykres przedstawia funkcję y równa się f od x. Tutaj na zielono mamy zaznaczoną tą funkcję i ten wykres, a potem mamy wskazać wykres funkcji y równa się minus f od minus x. I tu mamy cztery odpowiedzi do wyboru, tak? Teoretycznie jest zaznaczona odpowiedź D, ale dlaczego? To już sami musicie do tego dojść, tak? Bo równie dobrze by nie mogłoby nie być tych odpowiedzi i co wówczas należy zrobić. Pierwsza moja podpowiedź to będą podstawowe trzy przekształcenia, tak? Względem osi x, względem osi y i względem osi x i y, tak? Mamy, ok, takie trzy warianty. Co wówczas się dzieje? Jest to przekształceniem względem osi y. Dlaczego? Bo tak naprawdę, kiedy mamy sobie tutaj trójeczkę, to jak tu podstawimy, to uzyskamy w końcu minus 3, tak? Stąd mamy odpowiedź. Następnie mamy y równa się minus f od x. Czyli widzimy, że całe y będzie nam się zmieniał, tak? Na przeciwny. Czyli powiedzmy, jak tu mamy czwóreczkę, to potem będzie minus czwóreczka. Czyli mamy odbicie względem osi x tak naprawdę. No i trzecie to jest połączenie tych dwóch przekształceń, czyli mamy minus f od x, minus f od minus x. Czyli dokładnie to, co oczekują w naszym zadaniu. Podpowiem Wam, że najlepiej odbić względem jednej osi, a potem względem drugiej, tak? Może być x, y bądź na odwrót, tak? To już jest niezależne od której zaczniemy. W ten sposób dotrzemy sobie do odpowiedzi D. Zróbcie to samodzielnie i sprawdźcie, czy się zgadza. Jeżeli nie, to przejdziemy razem zaraz do odsłony drugiej. Do zobaczenia.